Poprzez sztachety werandy widzę pasmo wzgórz. Kilka chmurek wisi nad nimi nieruchomo. Nagle silny powiew wiatru zakołysał całym domkiem. Potem drugi i trzeci. Zerwał się huragan, gorący i gwałtowny. Poszczególne uderzenia wiatru, przypominające najpierw kolejne otwieranie i zamykanie butli z tlenem, zamieniły się w nieprzerwany świst. Od północnego zachodu parła ściana gorącego powietrza. Spojrzałem na plażę. Pasmo szafirowej wody i złotego piasku przedzielone było żółtawą mgiełką. Wybiegłem na brzeg. Kilkaset metrów poza domkami rozebrałem się i biegłem, biegłem. Przy brzegu morze było zupełnie spokojne. Nawiany od lądu piasek tworzył nad wodą wielkie wydmy i nawiasy. Wiatr huczał i siekł nim po nogach. Słychać było w krótkich przerwach metaliczny dźwięk, jakby dzwonienie opadających na wodę miliardów ziarenek. Biegłem po linii wody, wykopując co chwila całe fontanny. Ogarnęła mnie jakaś dzika radość i choć czułem zmęczenie, przebiegłszy już ponad kilometr, biegłem dalej, dalej. Wiatr świstał mi w uszach. Miedziane słońce chyliło się ku zachodowi, a na wodzie tańczył mój olbrzymi cień. W gubiącej się na horyzoncie płaszczyźnie plaży zobaczyłem coś czarnego. Podbiegłem bliżej. Zagrzebany do połowy w piasku sterczał wrak niewielkiego holownika. Wokoło pustka, świst wichru, światło w kolorze lekko przypalonego cukru i wysoko wytknięty w niebo pochylony komin statku. Na resztkach stalowych lin wiatr wygwizdywał jeszcze przeraźliwiej, buczał w kominie i sypiąc piaskiem grzebał stalowego trupa. Było coś dziwnego w całym otoczeniu, jakaś trupia pustka i martwota, z której wiatr naśmiewał się chichocząc w każdej szparze, telepiąc kawałkami blachy i tańcząc wokoło na lejkach z piasku.
Usiadłem na dziobie i nagle przypomniała mi się Wyspa Skarbów. Wydało mi się, że z na wpół zasypanego luku ktoś mi się przypatruje. A kapitan Flint, umierając w Savannah, krzyczał: Rumu, Derby, McGraw! Wtem jakaś blacha oderwała się zupełnie, wyskoczyła ze statku i kulejąc potoczyła się z brzegiem do morza. Uciekłem, oglądając się, czy nie goni za mną. Skakałem po wydmach, brałem garściami piasek i rzucałem go w górę. Rozsypywał się w chmurę, lecąc wiatrem daleko w morze. Wieczorem niebo zachmurzyło się i noc stała się czarna. Absolutna. Mój domek wyginał się na palach, trzeszczał i skrzypiał, wstrząsany podmuchami oszalałego wichru. Po kolacji wyszedłem. Stąpałem po twardym jak beton piasku, ubitym na tej wielkiej płaszczyźnie zimowymi burzami. Trzymałem się słupów telefonicznych, żeby w tej pustce nie błądzić. Kładłem się na wietrze, jak na miękkim tapczanie. Pomimo nocy i wiatru było duszno. Zdjąłem koszulkę i szedłem dalej, dalej. Gorący wicher przylatujący z ciemnej dali, jednostajny i męczący. Słupy telefoniczne stały się całą moją orkiestrą symfoniczną. Chwilami staję i słucham. Jest w tym coś z uwertury do Wilhelma Tella Rossiniego. Nie, nie, to 12. etiuda Scriabina. Słysząc ją, zawsze myślałem o takim szerokim, gorącym wietrze. Błądzą wspomnienia, porównania, zapomniane obrazy. Szedłem raz sam, w górach, w czasie halnego wiatru. Żal jest najgłupszym uczuciem, a smutek obezwładnia. Pewnie całą noc nie będę mógł spać. Będę patrzył na siebie i od czasu do czasu stwierdzę, że dobrze to zagrałem. Tę scenę bezsenności, melancholii i smutku. To zabawne, gdy czuję się równocześnie, że życie kipi tam wewnątrz i śmieję się. Jutro o 5 rano wyjeżdżam stąd, a jeszcze nie skończyłem książki. Wystarczy jej do rana. Zaczął padać deszcz. Zgubiłem tu czas. Nie było dnia ani nocy, godzin, pór. Sam sobie byłem czasem.
Carcassonne, 10 sierpnia 1940. Carcassonne. Zaszyłem się w kącie naszego bistra. Kazałem sobie podać szklankę rumu. Wrzuciłem 4 kostki cukru. Jest mi dobrze. Tylko gdzieś na dnie niepokój o Basię. Dostałem od niej list z Paryża i teraz myślę o niej tak, jak Staś myślał o Nel, kiedy zostawił ją w Baobabie i poszedł na poszukiwanie pomocy. Wiem, że wszystko będzie dobrze. Teraz jest ciepły wieczór, popaduje deszcz, jest świeżo. Rum ma kolor, oczywiście ciemnego bursztynu i pachnie. Rum. Wtulam się jeszcze głębiej w róg kanapki. Zapalam fajkę. Ogarnia mnie cudowna, spokojna bezcelowość. Tuwim napisał raz, że krowy mają spojrzenie zaświatowe. Moje spojrzenia są właśnie takie. Ludzie są beznadziejni z tym ich natychmiastowym poszukiwaniem sensu. To całe towarzystwo z wspólnego pokoju jest ciężkie. Wojna. Wojna. Dla S skończyła się ona tam któregoś września. Ciągle tkwi w niej i mówi, że gdyby, to nawet można było utrzymać się przez pewien czas na dwóch frontach. Jeszcze tego brakowało. Wojna. Ta zaczynała się już dwa razy i dwa razy skończyła. Teraz jest 20-minutowa przerwa i trzeba ją wykorzystać tak, jak się wykorzystywało przerwę w szkole. Dwa razy już nas pytano i dwa razy dostaliśmy dwóje. Na następnych godzinach też będą pytać i trzeba się przygotować. Sens. Nie.
Życie, zwykłe życie jest najważniejsze. Są ludzie, którzy jadąc pociągiem stają w oknie i patrzą wstecz, że niby inaczej to wieje i może coś wpaść do oka. I jak zobaczą coś ciekawego, to się jeszcze przez pół godziny wychylają, pomimo tej tabliczki. Enriculeso sparge. I nie widzą tego, co nadleciało, mignęło i znikło. Zostaje taki na którymś tam kilometrze i cześć, jak mówi Tadzio. A ja lubiłem zawsze patrzeć w przód. Madame, remettez, s'il vous plaît. Dlaczego rumie nie można powiedzieć inaczej niż koloru ciemnego bursztynu? To taka zimna stal rewolweru, nieunikniona jak głębokie, nienerwowe zaciągnięcie się papierosem. Jaka szkoda, że Flaubert umarł, zanim zdążył ułożyć ten słownik kretynizmów. Langusta to samica homara. I tak dalej. Myśli bywają straszne. Jedno nie daje mi spokoju. W Escorialu jeszcze za Filipa II był świecznik na 300, słownie 300 świec. Jak oni go zapalali? Bo przecież zanim zapalili ostatnie, to te zapalone na początku już się pewnie wypaliły. Już wiem. Ciągle zapalali. Jasne. Intelekt. Życie. Nie intelekt. Wracam nad morze. Wielka przerwa. Za chwilę przyjdzie Tadzio. Będziemy grali w szachy. <laughs> Da mi oczywiście mata. Deszcz przestał padać. Z ulicy dochodzą śmiechy dziewcząt. Toto stanął na progu i zadarł ogon. Stoi tyłem do mnie i wygląda jak wieża Eiffla od strony Trocadero. Dwie nogi łączą się w gruby pień i cienieją coraz wyżej, wyżej. O, wszedł Tadzio i zapytał mnie, czemu tak zadzieram głowę. Patrzę na wieżę Eiffla. Ta hiszpańska rozkosz, co mieszka o 3 numery dalej, przyszła teraz Na piwo. Ma trochę brudne nogi i kostkę obwiązaną czarną aksamitką. Dzięki temu ta noga z aksamitką wydaje się czyściejsza. Tadzio przysiadł się do niej i łapie ją za tę nogę z aksamitką. Teraz wstał i przyniósł pudło z szachami, ale robi okropny hałas, bo łapie w nim wielką pchłę. Te pchły tutaj są naprawdę wspaniałe. Zadusił ją właśnie białym laufrem na stole. Mat.
12 sierpnia 1940 roku.
Mam wszystko. Jestem wyekwipowany i wracam nad morze. W jakimś koszyku na targu znalazłem kilka książek i zabieram je ze sobą. Commentarii de Bello Gallico Cezara, pełne wydanie po łacinie z objaśnieniami za 3 franki. Manon Lescaut za frank 50 i Climat Mourois za 5 franków. Cóż za rozkosz. Trzeba korzystać z ostatnich błysków tego kraju, taniego jedzenia, napojów i książki. Równowaga to urok Francji. Bo cóż mi z taniej książki, gdy jedzenie drogie, lub z taniego jedzenia, gdy książka droga. Podszedł do mnie jakiś staruszek i zaczął gadać. Tu na południu nie poznają, że jestem obcy i w najgorszym wypadku biorą mnie za Belga. Rozgadał się o polityce i w końcu powiedział, mrugając filuternie okiem. Wszyscy klną na głos Anglików, a każdy po cichu pragnie ich zwycięstwa. To teraz ostatnia nadzieja. A pan co myśli? Wygrają czy przegrają? Odpowiedziałem po normandzku. Niemcy są silni, ale i Anglicy wiedzą, co robią. On va voir. Uśmiechnął się porozumiewawczo. Je comprends. Zapytałem go, gdzie tu jest pissoir, bo wokoło nie dostrzegłem nigdzie tej, jak to nazwał Tadzio, ściany płaczu. Usłyszała to jakaś przekupka i z całą wylewnością objaśniła mnie skwapliwie. Si à main gauche, mon pauvre. Wyśpiewała e końcowe i wskazała kierunek. Wzruszająca. Dziś ich bardzo lubię. Kiedy myślę o tobie, A myślę ciągle. Wydaje mi się, że jestem swawolnym chłopcem, bezmyślnym, który wyciąga z obecnej sytuacji wszystkie plusy i bawi się, szaleje, bawi się nawet tęsknotą za tobą, znajdując w niej sens swojej samotności wśród słońca. Wstyd mi. Miałbym ochotę cię przepraszać. Miałbym ochotę przepraszać wszystkich, co cierpią teraz. Wiesz, Nel, Nel, nie gniewaj się.
13 sierpnia 40 roku.
Wiał wspaniały wiatr w plecy i jechałem w zawrotnym tempie. Serce biło mi szybko. Po prostu. Z radości. Słońce świeciło. Puszyste ścierniska. Do Narbonne zajechałem przed 7:00. W mieście panował nastrój letniego wieczoru. Granatowi mężczyźni siedzieli w bistrach, pijąc wieczorny aperitif. Właściwie oni tu przez cały dzień coś piją. Było cicho, spokojnie, błogo. Stara Narbonne układała się do snu. Ja też wszedłem do bistra. Rum? Nie. Lemoniada. Jacyś obywatele mrugnęli do mnie porozumiewawczo z ponad szklanek żółtego pastiche z górą lodową wewnątrz i powiedzieli: Tour de ballon, hein? Oui, on se promenait. Odrzekłem i zabrałem się do mojej lemoniady, w której pływała gęsta kra. Znowu było mi wstyd. Letni wieczór, lemoniada. Za pół godziny będę nad morzem. Kupię chleba, zjem pudełko sardynek, pomidora, ser. Napiję się wody z cytryną i zagryzę to czekoladą. Wskoczę już przy księżycu do wody, a potem usnę, kołysząc się z całym domkiem tańczącym wiater polkę na swoich 6 palach. Aż mnie zamroczyło i musiałem się cucić drugą szklanką zimnej lemoniady. Potem wsiadłem na rower i o zmroku byłem pod fontanną. Kupiłem chleba, napełniłem flaszki wodą. Stary karp już spał i groblą dojechałem nad morze. Monsieur Louis przywitał mnie kieliszkiem grenache, narzekał na pustki. Zły sezon w tym roku, naprawdę. Dał klucz od domku i życzył dobrej nocy i pogody. Słońce już zaszło. Domek kołysał się, a ja jadłem sardynki, pomidory i ser.
Rzeczywiście, zły sezon w tym roku. No ale to chyba dlatego, że tak się jakoś złożyło, iż przegrali wojnę. Co? Co? Wojnę? Wyszedł wielki księżyc. Kryształki soli zmieszane z piaskiem błysnęły białym światłem. Wskoczyłem do kanału i kąpałem się w żywym srebrze. Bawiłem się wodą. Wpadłem do domku i wycierałem się na werandzie. Gorący wiatr suszył mnie. Położyłem się do łóżka i zacząłem czytać Manon Lescaut, usiłując wygwizdać arię kawalera de Grieux. Cały czas myślałem o tobie. Bo pamiętasz, raz wieczorem u nas siedzieliśmy na moim tapczanie i słuchali całej Manon. Opowiadałaś mi treść. Za oknami był śnieg i mróz. Od pieca biło łagodne ciepło. A w kasetce na moim biurku stały papierosy. Gryzłem orzechy z rodzynkami i poprosiłem cię o papierosa. Przyniosłaś mi całą kasetkę. Oparłaś głowę na moim ramieniu i powiedziałaś jak zwykle: tylko nie dmuchaj mi w nos. W szufladzie biurka leżało jeszcze kilka zawiadomień o naszym ślubie. Przestałem czytać i wpatrywałem się w dach. Podrzucany wiatrem podskakiwał jak pokrywka na czajniku z kipiącą wodą. Pomyślałem sobie, że gdyby nagle oderwał się i poleciał, to byłoby jak z naszym. Nasz dach zerwało już tak dawno.
14 dzień sierpnia 1940 roku. Obudziło mnie słońce. Weszło przez szpary w deskach i przekroiło mój pokoik na kilkanaście części. Wstałem, narąbałem drzewa i zgotowałem kawy. Potem wypakowałem moje skarby i umeblowałem się. Cieszę się każdym głupstwem, każdym rondelkiem, puszką, nożykiem. Układam starannie, a na widok aluminiowego talerzyka z cytryną, pomidorami, jajkami na tle kraciastej serwetki popadłem w zachwyt. Położyłem na to nożyk. Nabrało życia i sensu. A gdy postawiłem obok tego małą solniczkę z zielonym czubkiem i kromkę chleba, stwierdziłem, że to już prawie przeżycie. Miałem ochotę malować. I to koniecznie tak jak Cézanne.
Potem poszedłem bardzo daleko. Czytałem, pływałem i drzemałem. Cezar jest okropny. Teraz naprawdę rozumiem, dlaczego stary Bogucki nie mówił inaczej jak ci barbarzyńcy Rzymianie. Przy tym wszystkim ten Cezar koloryzuje niesłychanie. Takie pomysły jak z Disneya. Rzymianie przebijali oszczepami kilka tarcz helweckich naraz, pod rząd i unieruchomiali lewe ręce jednym oszczepem kilku wojownikom za jednym zamachem. Oczywiście ci rzucali tarcze i musieli walczyć nudo corpore. Czytam to z nienawiścią. Jego łacina jest mi tak samo wstrętna jak niemiecki z Mein Kampf Hitlera. Te książki mają coś pokrewnego. I jeden i drugi zbawiają podbojem. Ta sama jest w nich obłuda, to samo kłamstwo i buta. Germański król Ariowist spotyka się z Cezarem i mówi mu, że to nie on Galom, lecz Galowie jemu wypowiedzieli wojnę. Cezar mówi to samo, a pomiędzy nimi jest rozdarty świat, który szuka zbawienia to u jednego, to u drugiego. Swoją drogą technika Cezara jest zadziwiająca. Doskonały wywiad, wszędzie piąta kolumna, zawsze pozycja umocniona i świetna propaganda. Vulgus militum jest zawsze odpowiednio poinformowany qua arrogantia in colloquio Ariovistus usus i pali się do walki. Już Cezar używa w odniesieniu do Germanów słowa arogancja. Widać z tego, że to wcale nie tylko cecha pruska, ale narodowa. Prusacy wzięli ją z Nadrenu. Smakuje mi ta arogancja niebywale. Całego zdania nauczyłem się na pamięć. W domu zrobiłem sobie wspaniały obiad. Ryby są tu prawie za darmo. Smażę je na ruszcie. Pachną i złocą się powoli. Smarowane oliwą, jak drzewo pociągnięte politurą i glansowane. Jutro nałapię muli, a moja czarownica ma jeszcze angielski tytoń fajkowy St. Bruno Flake. Czytałem do wieczora, wyciągnięty na materacu, na werandzie. Uważaj to za spowiedź z ciężkich grzechów.